Otwórz oddział.
Jedna rzecz, coś robię.
Na bridge'u i z R.
User joined your channel.
20 sekund.
Siema.
Siema.
Kopią chyba za tym budynkiem.
Tak, kopią.
Rzucę im grenada.
Rzuć, rzuć, ja jednak rzuciłem, już rzuć.
Dostali na ryj.
Kurwa, zeszła mnie typ, jest na zewnątrz.
Uwaga, rzucam drugiego. Dobra.
Fob obok was nieaktywny.
To sofowy.
Znowu muszę, kurde, na maczetę. Nie udało się.
Jaką maczetę? Jesse, what are you talking about? Skąd macie kontakty?
Marker.
Czy opłaca mi się wejść na minaret na przykład i osłaniać was z minareta?
Nie.
Nie wiem, nie sądzę, żebyś miał kąty.
Jestem.
Drugi medyk sofowy FOB, no chyba, że nerwowy. Nerwowy aktywny.
Jasne.
Na bridge'u nerwowy.
W sensie ten Delta 4, tak?
Tak.
To ja.
Wyczyście, podnieście i się zaraz stąd przeniesiemy.
On tu jeszcze jest?
Nie, już zabity. Ale była piechota od Pesto, tak mi się wydaje. Albo i nie,
Sprawdzam kapu.
Wysadzać ten wypierdek.
Tam jest ten fob faktycznie, czy nie?
No
Nie, już nie ma.
To co teraz?
No mnie podnieść na przykład. Zbierzemy się, ogarniemy i lecimy stąd.
Jest może jakiś riflemana tutaj?
Jest. A, jesteś po drugiej stronie
Masz foby obok, jak chcesz ammo.
User joined your channel.
Tutaj, tak, jest na zewnątrz.
Hej Hitler.
O, ale dobrze, ammo.
Cześć.
Jaki serwer? Na pewno nie Unit 777, no nie?
No na pewno.
Na pewno unit.
Na pewno nie unit.
Jasne, jasne.
Kurwa.
Jaki serwer Świrusie.
Nie no, na pewno nie.
To było wariacie.
Tu jest. No,
Na pewno nie unit 777.
Masz po prostu wbij w mój głos, spróbuj mnie złapać na moim głosie.
7.
Będę grał na innym.
Rurę mam.
Git.
Chyba ta strzelba jest przejebana.
Saiga, automatyczna strzelba, jak w kałach trochę.
Rura, rura.
No ale zajebałem typa tak z odległości 35 metrów jeden strzał.
Jebać.
Nie podpuszczam, nie strzelisz jako sędzia do kolegi obok.
Gotowe.
Jak na zawodach ostatnio w weekend.
Okej, Oj nie, nieładnie tak żartować z tragedii innych ludzi. No więc anyway.
Ten tylko nie umarł, tylko mu dupę otarło, typie.
<laughs> Jestem ciekaw, jak na sorze było.
Dupskę rozpierdoliło całkowicie przecież.
Czy możemy już stąd iść albo lecieć?
Słyszę peskę do
Zaraz ty to stąd wylecisz, kolego.
Nie no, jesteśmy jedyni, którzy tu bronią.
Suchar od razu marudzi, nie?
Ale my nie musimy tego bronić przecież.
Ale randomy to są
No, no, ale ja nie marudzę wcale.
Się stąd zabrać, tylko że na razie to jest ta peska. Jak jest ta peska, się stąd nie zamierzam, bo ja chcę na weaponsy polecieć.
Cześć, to ja wezmę chata i ją rozjebię.
Kasma zaraz stąd zajebać, więc czekamy, aż kasę rozpierdoli. Już leci na nią.
Idziemy z buta?
Na razie idziemy w stronę weapons na piechotę, zaraz się zabierzemy.
To jest tylko kilometr.
Właśnie, Sprawdzimy jeszcze szybko, kurwa, tam.
Meku jesteście?
Bo wrogowie w ogóle przyjdą z Easta najpierw. Więc szybko sprawdzimy sobie
Open the door.
O, patrzcie na mapę, właśnie straciliśmy kogoś na westie od bridge'a.
Czego potrzebujesz, wariacie?
O, tam wywalone, szczerze.
No, wywalone trochę. Daj rolkę.
Zobaczyć, chcę tylko zobaczyć, czy jest fob. Brakuje mi jednej osoby, brakuje mi jednej osoby.
Daj rolkę.
Kurwa, mi laguje, zapomniałem tego startera wyłączyć.
Unavailable. Wróg gdzieś jest blisko.
A przeładowała ci rolka?
Nie używałem jej wcześniej.
Okej.
Biegiem szybko.
Dobra, ja się zrespię na fobii i spróbuję wziąć chata może.
Zresp na fobie tym southowym.
Czy co walisz?
Nie, nie bierz fob. Granatnik po prostu.
Northowym czy southowym? Nie, MG to lepiej, w grani to tak.
Delta 5.
Ten dystans ten grani trochę słaby będzie.
Szybko sobie tylko sprawdzimy i się stąd co zabrać. Mówię, te pecki są teraz problemem.
O, wrogi kas.
Taka jeszcze śmieszna ciekawostka odnośnie tych sajk. Przed wojną na Ukrainie one wchodziły po trzy koła i nikt nie chciał tego kupować, bo to było gówno. Teraz się tego nie da kupić i jak już gdzieś jest wystawione, to za jakieś straszne pieniądze.
Kurwa, nie ma tej kraty na tym fobie.
Jest, ale nie mam pojęcia gdzie.
Kto się z Saigą bawi?
Ja strzelam, bo rozwalam drzwi.
Jest lepsza niż strzelba w czyszczeniu tych okopów.
To jest strzelba.
Nie strzelaj Saigą, bo zdradzasz pozycję.
Ale znaczy taka, wiecie, no.
Zwykła strzelba, pamiętam
Można rozwalać
Browning.
strzelby.
łańcuchy.
No i dostałem, no. Northwest, no. Widzisz, zaczęli strzelać, już do nas walą.
To dobrze, <laughs> przynajmniej ja nie dostałem.
Potrzebujesz tu medo?
Manpad.
To nie był nasz?
Z East, no nie, nie ma naszego. Z Easta gdzieś manpad jedną.
Mamy kontakt na North, czy mamy engage'ować?
Możecie. Ja sprawdzam marker, bo jest Humvee i jest.
Ej, no ale ja krwawię cały czas.
Paczka i manpad wyleciał stamtąd.
Ale nie mogę dosłownie ci patchować, nie działa, nie pojawia się nic.
Po prostu, no teraz mnie leczysz, no.
Leczę cię? Okej.
Przestałeś. W domyśle jestem cały.
Dobrze wiedzieć.
Dobrze, zabiliście? Zabiliście?
Nie, chyba nie. Mamy go olać?
Ahmed, no kurwa, kinda.
Szukam tego lata.
Bo jesteś daleko strasznie. Dobra, pusznijmy stronę Ahmeda, żeby po prostu podejść bliżej, zgarnąć nas Helka i się przelecimy wtedy.
Czyli manpada. Główną drogę najlepiej pójść.
I tyle. Nie wierzę, nie ufam pilotowi, żeby złapał i ciebie, i nas. Po prostu.
Amerykanin jest w mieście.
Tak.
No są.
Odwiedza turysta.
W głównej drodze właśnie był sobie szedł.
Gdzie? Gdzie od ciebie?
Na west, tylko bliżej Foba.
Na west?
Ktoś z drabiną idzie jakąś.
ich więcej tu jest.
A mam 300 pingu, dlaczego?
Michelle, zamknij mordę już.
Pobierasz Stalkera.
No, jakaś drabina była.
Słucham drabiny.
Ktoś wchodził po drabinie?
Nie słyszałem tej drabiny, gdzie ją słyszałeś?
Ja wchodziłem, ja wchodziłem.
A, no to dobra.
To może na masku?
Ja tam nie wejdę teraz, żeby sprawdzić.
Dobra. Przelecimy się po prostu szybkości siup.
Zbieramy się w jedno miejsce na tobie?
Tak, zbieramy się do mnie. Zbieramy się do mnie.
Tu była piechota.
To No to zbierzemy się gdziekolwiek do Easta, Boże, no whatever.
No pojedynczy kontakt.
Chodźcie do mnie, cofnijcie się do mnie, lejcie już ten kontakt jeden, wyjebany w niego. Za dużo czasu zmarnowane.
No dokładnie, +1. +3 nawet.
Po prostu chciałem zobaczyć, czy jest wrogi fob, nie było wrogiego foba, tyle. To mnie interesuje.
To komandera trzeba było wysłać, jeżeli jest, nie ma, no to chuj. Ile mamy ludzi na TeamSpeaku? Chyba więcej niż 8, czy nie?
45 678.
Dziękuję za opinię, 8.
Rally stoi Koleks, Weź sobie Riflemana i potem z Helką sobie bierzemy.
Riflemana wziąć?
Tak, potem sobie weźmiesz, wymienisz.
Ale on może chyba coś wziąć, granatnik może wziąć.
Granatnik mogę wziąć.
A, no to dobra, to granat masz spoko. Zapomniałem, że Ahmed nie wziął. Po prostu ósma osoba, co
No bo niepotrzebny jest trochę. Na tą mapę.
Jest bardzo potrzebny.
Na tą mapę nie.
Jest bardzo potrzebny.
ARK na westie.
Kurwa, no dobra, wyjebane w to mamy, wyjebane w to mamy. Idziemy, kurwa, na bunkry. To już nie jest taki problem.
Ja pierdzielę.
No i zniknął, jak już miałem się respić.
Helka przyleci chyba, czy co? To jest na tym dole.
300 od helikopter.
No i gdzie ta helka?
Tylko uważaj, będziesz tam szedł.
Tam ci już mogę powiedzieć, że tam kraty nie mam. Przecież ja nie znalazłem nigdzie.
Mam granat.
Ale rally point był postawiony, a zniknął.
Trzy foby i każdy z nich na drodze
Ale zniknął.
Zanim jeszcze zrespiłem, sekundy mi zabrakło.
głównej.
Nazwa pech.
No wiesz, komunikacja i te sprawy.
Ten Svel z Helki w końcu przyleci, czy będzie tak kurwa dalej się gdzieś tam kręcić, kurwa?
No, ładuje kraty i do nas przyleci.
Bo tam przyletał tylko koło nas i potem gdzieś tam kurwa znowu sobie poleciał gdzieś tam kurwa na bankry i... A Helki mają trzy przecież. A pilotów im nie brakuje. I czy jest do bronienia? Oni zajęli bankry.
Kurwa. Trudno. Już lecimy po prostu. Nie masz problemu, że tak powiem.
Najwyżej się szybciej mapa skończy.
Dosłownie. Już nie będę teraz odwoływać helki, zwłaszcza, że i tak nie jest potrzebny fok tak póki co.
Kurwa, on jest specjalny czy specjalny?
No, gdzie on wyląduje?
Jest bardzo specjalny.
Oh shit. <laughs> Uciekać.
O tak, taką mamy helkę.
Ja bym nie leciał.
Don't stay under me, I'm landing a plane.
Macie głowę.
Lecimy?
Roger.
Tak, lecimy.
Tak, powiedz coś.
Szybciej z tą lodziarnią.
Oh my god. Yeah, I know.
Nie wiem, czy znacie ten meme.
I'm trying to find the way.
My na maina wracamy?
Nie, oblatujemy od north po prostu.
Stop. Please don't shoot.
Na weaponsach była pecka.
Spokojnie, a z północy będzie czołg.
Nie wiem, czy lecisz tak bardzo do północy, już wyjebany czołg.
Lepiej tak, niż żeby za blisko leciał. To brzmi jak atak, czy mi się wydaje?
Eksplozja jedna tylko, ale atak leci
Może to był kas,
Drogi kas pewnie.
Bo nasz pewnie już został zestrzelony. No pewnie,
Oj, oj, oj.
Oj.
No bo nie robił kurwa flarowania. Jebany debil. To co, na bridge'u się bronimy?
Nie mogę wyjąć lata.
No, bierzemy na bridge się
Ja mówiłem, że tak to będzie, kurwa, bo on nie umie latać, kurwa.
Nie wiem, czy nie lepiej ten sutowy fob,
No, No, Delta 5, Delta 5 przy
bo oni się tam biją z kimś.
Tak, zrobimy Delta 5.
Zawsze możemy w razie czego cofnąć się na norfową stronę rzeki, nie?
Nie.
Aha, no to fajnie, no to fajnie.
Sam sobie odpowiedziałeś.
Suchar. Pij ten puchar.
Suchar z puchar.
Pucha. <laughs> Z puchar. <laughs>
Czy ty mnie próbujesz nieumiejętnie zeszkolować teraz?
Już się udało. Z pucharku.
O, właśnie zdech.
Tekst był tak dobry, że ktoś kurwa padł ze śmiechu.
Jesteś strasznie nieśmieszny, kiedy tak mówisz, wiesz?
Kurwa, gdzie jest krata? Dobra, słuchaj, kto pytał, powiedz mi.
Za płotem na północ jest krata jak coś.
Wróg na północ.
Ale
Do mnie, do mnie, do mnie, do mnie przyjść, do mnie przyjść. Mam foba wrogiego, do mnie przyjść, potrzebuję breachera. Nikogo na nim nie ma, Ale potrzebuję breachera przynajmniej.
Już idę.
Za który to było tym płotem? Tak łata?
No gdzieś tu na north.
Poza breacherem niech wszyscy idą w stronę czwórki im pomóc. Myślałem, że to będzie więcej kontaktu, nikogo nie ma.
Kurwa, strzelałem.
To był Friendly Fire? Co to się dzieje?
Gdzieś przy czwórce jest Sara.
Ta. W kornerze może być. W kornerze może być.
Chyba jest, patrzę na was. Idę od boku.
Nie, on nie jest w kornerze, on jest northeast.
Zmieniam dach i z dachu spróbuję pomóc.
Cztery podłożone.
Chodzę do
Widzę wroga 15 przy naszym fobie są. Idę za dwoma wrogami. Pod mostem są.
Helka na iście wylądowała.
Tacy szybcy są.
Trzeba było się nie pierdzielać na testach.
A, wyjebała mnie C4.
Co?
Bo tam <laughs> wsadzili nam foba i zbieg okoliczności.
Co?
Przebiegałem obok compoundu i nie wysadziło.
Michelo! Są pewne granice, których nie przekraczę.
Obejrzyj replay jak chcesz, to ci wszystko
Zdychanie od C4 jest jedną z takich granic.
Jedyneczkę, jedyneczkę.
Ja pierdolę.
Jest jak kropeczka.
Powiem tak, też byłem w szoku.
Trak przede mną wjechał w minę, przez co ja prawie zdechłem.
Dead jestem.
Są pewne granice.
Jeden fob jest na D3.
Prawie zdechłem, słowo klucz. Są wrogowie przy moście, na końcu po naszej stronie mostu.
Ani z pleców on gdzieś
Minus, minus przy moście.
Coś potrzebujemy, mega?
Ja potrzebuję.
Jadę dead.
Jestem w kornerze na piętrze.
A wyparowało mnie.
Lawik jedzie, Lawik jedzie. Michelo.
Kierunek?
No, northeast,
Northeast.
Jestem z tyłu jeszcze.
Marker.
O cholera, na mnie są. Skąd przyszedł? Minus.
Kto na kim?
No widzisz tutaj.
Na Spartaninie. Minus.
Sorry, to nie striker, to nie Lowik, tylko striker.
Od Easta
Nie, strike.
Szukam rury.
Nie, PC to nawet nie jest.
O, ty byś się zdziwił, jaki ten wynik można zrobić.
Nie no, się śmieję po prostu, jeju.
Nie, nie śmiejesz się, próbujesz mnie szkalować, ty gnoju, ty.
No, dokładnie, śmieciu ty walony.
Potrzebuję update.
Update?
Amunicja w kornerze na dole, jak ktoś potrzebuje.
Gdzie jest?
Potrzebuję kraty.
Chłop jest słaby, nie wiedzie na miasto.
No balls. Po prostu.
Z tego jeepa można amunicję wywalić, nie?
No, te tengo todo para mí.
Lawik się nie wpierdolił przypadkiem?
Nie ma właśnie na jest striker.
Black Hawk na Northeast.
Black.
Black Cock?
Tak.
Interazire.
Przejdziemy się na to.
Obvio.
Na marker?
Jak tam? Tak, bo dropnął tą kratę.
¿Sabes dónde estaba la última vez?
Ja już sobie wejdę na...
Que yo recuerdo dónde estaba.
Chyba czołg strzelił.
To wygląda na dobre miejsce, żeby zdechnąć od asetów ogólnie. Ten marker.
To...
Nie, bym na się tam nie wychylę, bo to
Właśnie lepiej siedzieć w mieście.
Na razie, poczekaj, na razie poczekaj. Jak miałem postawić to przejebaliśmy tą flagę właśnie.
Droga hela?
No ale nie wyjdziesz, bo asety wszędzie wokoło.
Pusta, kraty się zapewne.
Na south od markera, po drugiej stronie rzeki, w tym Orchard, wiesz, tam też jest piechota.
tak.
Widziałem, tam jest dym też? Tam jest dym też.
Ta, to jest chyba od czołgu.
Coś wali tutaj.
Nie, to PC.
To piechota też tam jest.
Na markerze pełna infantry skład.
Aha.
To ty markujesz i
Tak, to czołg, to czołg, to czołg, pewnie wali. Nie może trafić.
Kolejny skład właśnie tutaj dropnęli.
Nie. Wiem. Masz meda?
Tak.
Co cię zabiło?
To są to ciebie czołg.
To było nie zdychać. Dajcie dwójkę.
Dosłownie za ścianą.
Dwójkę, trójkę, nie wiem, co wy chcecie.
Dwójkę.
Dwójkę?
Tu, tu, tu.
Może trójkę w sumie. Trójkę? No. Chodź, czołgaj się, czołgaj. Trójkę może? Trójkę? Co myślicie o trójce?
Mateusz, gdzie leżysz?
Smoke jeden
Ej, Mateusz właśnie dołączył?
Tam powiedział, że chujka, a nie trójka.
Stop. Bierz.
Kontaktów jest dużo w smoku.
Walę na ślepo granatem.
Nie, nie, bo tam są nasi.
Dobra.
Boże, co to jest?
Są northeast ode mnie.
I masz podlecz.
Już wroga mam przed sobą.
Medyk podnieść.
Cofaj się do mnie, cofaj się do mnie.
Gdzie leżysz, gdzie leżysz?
To jest po prawej jak... Po lewej jak patrzysz na wprost.
Czekaj, coś słyszałem na north teraz też. Fuck, gdzie on jest?
Kurde. Nie wiem.
Na budynku? Za budynkiem?
Uważaj, bo z prawej też
Markuj się, to cię podniosę.
Jest jeszcze jeden tam obok.
Faktycznie.
Ja pierdzielę, jesteśmy okrążeni.
Dobra, zaraz uciekamy.
Medyk tam koło niego.
Just, żyjesz, nie?
Dobra, ja raszuję tego.
Nie, dostałem z norfowej strony rządu.
Dobra, ja idę z tobą chyba w sumie.
Kurde, koniec amunicji. Shit.
Mam chyba kurwa jebane déjà vu, nie?
Skill issue.
A, zabił mnie, leżę.
Te.
Kurwa, jak to jest, że kurwa nikt tego typa w Luther nie widział?
Ja widziałem, ale nie miałem jak podejść.
Kurwa, peceta! Jak to powiedzieć, to żeby tutaj poszli, ale...
Osoby dead i takie, które są pozycji nie do podniesienia, typu ja miałem pozycję nie do podniesienia. Niech przerespią na norfową flagę.
Wyciszam się, okej? Wyciszam.
Sound muted.
Jak coś to do mnie na mablu. Oh fuck.
Weź może schod do komandera.
Po chuj.
Zrzucimy na twoją... Nie wiem, zrzucimy na twoją pozycję i tak jeszcze mamy co robić, to jest przygląda.
Walczę z piechotą. Znajdź sobie kogoś innego. To zaakceptować może każdy, nie muszę ja. Na fladze wylądowała kolejna helka z piechotą chyba. Wy, ile tych helek tu ląduje? I czemu nikt do nich nie strzela? Ty, na moście jest Abrams, bruch moment.
Spróbujemy na niego zrzucić.
Życzę powodzenia. It's Jover. It's actually Jover.
No,
It's so Jover.
Cały nasz kurwa team nie był w stanie skapować pierdolonych bunkrów, to już wtedy było nawet GG.
Chcesz ten? AR?
Tak, już masz załadowaną?
W połowie jest.
A, nieważne, właśnie zostałem od AR z pleców.
Widzisz.
Man, alt tab zarządzam.
Daj, Izmasz jesteś?
Mhm.
Kupiłem z tego Stalkera nowego. Nie, bo w sumie niby recenzje są całkiem spoko.
Szybko poszło.
Tak powiem, że jest... Że po prostu no, czuć klimat, nie? No jest tak, jak powinno być. Że jest dobra gra. Tylko wiadomo bugi, no bo to jest kurwa jednak Stalker. I zawsze kurwa zrobią tak, że będą bugi.
Ja na razie się wstrzymuję, potem sobie kupię.
Nie no, ja stwierdziłem, że skoro tyle razy grałem w te inne Stalkery, których nigdy ani razu nie kupiłem, no to w sumie chociaż raz można by kupić tą <laughs> Stalkera. Prawda?
I to chcecie TR, czy już Alt Taba zrobię jeszcze Alt F4?
Już nie żyje.
Ja nie żyję.
Jest martwy, kurwa. Jak płód.
It's over.
Jeszcze jej nie zrzucę. Nie ma czwórkę poprawię ci zrzuciła tą area.
Na moście?
Nie wiem, dogadaj się z nimi, no.
Zrobili kurwa Broken Arrow, kurwa, nie.
Już myślałem, że nas switchną dla balansu, ale chyba nie. Na szczęście.
No, chciałem, że muszę switchnąć, a nie Infantera. Infantery to nie ma w ogóle. No akceptuj. 4, dwa czołgi na area, więc accept.
Którym się akceptuje?
No prawym i accept.
Gapem, czy? Dobra.
Allahu Akbar.
Poszło.
O czym mówicie?
Szukam.
Area atak.
Allahu Akbar.
Wezwaliśmy artylerię na most, żeby most został zniszczony i dzięki temu flaga przestała istnieć.
Allahu Akbar.
Sprytne, nie? No dobra, to ostatnio przynajmniej zmyśliłem akurat.
Gdyby to tak działało.
Ty, ale to w sumie może tak zadziałać, ej.
To byłoby bardzo ciekawa mechanika.
To mogłoby tak działać, ale
Że
No.
teraz wpadłem na pomysł.
możesz zniszczyć flagę po prostu.
Ty, ale to jest chyba do zrobienia, ale teraz mi daliście, w sensie sam sobie dałem pomysł, kurde, to jest dobre.
Ale to tak czy siak wtedy przegrywasz, bo tracisz ostatni ten, nie?
I to...
Objective.
No w sumie tak, ale to nieważne.
Pizda. Ty, ale to jest rzeczywiście fajny patent taki.
Mogło...
Tylko musiał być ten ja tak, tak centralnie.
Tylko jakby to działało, nie? Jakby to działało, jakby... Czy możesz zniszczyć wrogą flagę, czy tylko swoją?
No patrz, na przykład... Jeżeli na przykład twoim zdaniem jest obrona mostu, To możesz go zniszczyć, żeby flaga przestała istnieć i dzięki temu na przykład nie tracisz ticketów za stracenie flagi albo coś takiego. A? A? A?
No w sumie.
A?
A jak na przykład zniszczysz wrogą flagę?
Że tracisz most, nie?
No nie no, jeżeli masz zająć most, no to nie możesz go zniszczyć, bo
No ale jak bronisz, no to i zniszczysz most, no to generalnie też powinieneś stracić tickety.
No zależy, jaki jest twój obiektyw. Jeżeli twój obiektyw jest taki, że w perspektywie masz już tylko obronę, no to ten most ci w sumie niepotrzebny, nie?
Shalom.
Shalom.
Hello.
A no w sumie na takich mapach są dwie flagi na przykład i musisz nie radzisz sobie z dwoma, to niszczysz jedną.
Did you see the Squad 5? For the 10 minutes being on the Alpha 8.
Cicho, Just, bo nie słyszę swoich myśli, kurde, i tak jest koniec. Co ja chciałem powiedzieć, że... A, że to mogłoby być dobre może nie tyle na zwykłym AS-ie, bo to jest do dyskusji, ale na takim, gdzie jest push tylko, nie?
No właśnie, jak masz na przykład dwie flagi do obrony i nie radzisz sobie z tymi dwoma, to jedną niszczysz.
No, coś w tym stylu. To jest, kurde, muszę się temu przyjrzeć. Jakby to zrobić.
A na niektórych layoutach masz też takie coś, że masz pięć kurwa flag praktycznie koło siebie, jedna po sobie. To też jest trochę upośledzone. Na przykład na tych WW2 niemieckich. Tam potrafią być trzy flagi koło siebie sobie postawione.
I niszczysz jedną, żeby trochę spowolnić wroga.
To jest spowolnić wroga, po prostu masz o jedną flagę mniej do obrony.
No, na przykład.
No, actually, this is like a <laughs> real.
Jeżeli jest jakiś chujowy obiekt, to się będziesz na nim wykrwawiać bez sensu.
Ale jeżeli zniszczysz na przykład most w trakcie, gdy...
Przechodzą.
Nie, czekaj, muszę pomyśleć.
To byłoby słabe, po prostu byłaby ninja jakaś coś w stylu, przychodzi ci gościu z minerem, podkłada tą czwórkę i stracona flaga.
No. Taiwan number one.
To znaczy, jeżeli jest taki layout, że ty tylko bronisz i po prostu most jest flagą.
Free Taiwan.
Jeśli most jest flagą i ty musisz go tylko bronić i możesz go wysadzić.
No, to mówię. To jest ten sam problem, co są insy i masz ninja, które ci przychodzi i podkłada tego, a na ES jest jeszcze gorzej, jeżeli chodzi o obronę, masz asety, asety i tak dalej.
To skilli się wtedy. Nie no, zadaniem drużyny atakującej jest...
A nie może być tak, że na przykład niszczą ci most i pojawia się inny obiektyw w innym miejscu?
To wtedy by ludzie rozpierdalali za każdym razem tą flagę, która im nie pasuje i losowali, aż będzie flaga, która ich interesuje. To nie przeszłoby. Pomyślałem też o tym, ale no.
Ja bym nie słuchał Justa, bo on chyba nie wie, o czym mówi.
Chyba że może to taka mechanika.